Czy, czekaj, bo Hogaty coś mówi po swojemu. <laughs>
Och, człowiek.
O! A kto tu zrobił po swojemu i się...
Ale reszta gra normalnie.
Nie no, ale bijcie się też, co wy, face to face scrap.
Face to face Scrap trzy.
Ale co, wy się nie będziecie bić? Co jest? W ogóle to, ej!
Nie.
Kochani widzowie, mam tylko, wo mam tylko wąsa, bo jest Movember, pamiętajcie o tym, sprawdźcie sobie akcję Movember, to chciałem tylko powiedzieć, yy, pozdro.
A co? A może nie chcemy? <laughs> Okej, okej. Już jest?
No, znaczy, to wtedy kiedy to wyjdzie, znaczy ja mam wąsa już teraz, ja mam wąsa już teraz, rozumiem.
<laughs> Okej, okej.
O!
Jebut!
O!
Jebut.
Ty, Hogaty, czy masz taki samego samochodzik jak ja?
To ty masz takiego samego jak ja.
Nie, to ty masz takiego samego jak ja.
To ty masz takiego samego jak ja.
Nie, to ty masz takiego samego jak ja. Nie.
Dobra, ćwikła wypadł z baru.
Dobra, wypad z baru na raflety.
Ała! Ja nie wiem, ile to było.
Ej, ale...
Wypadł z baru, nara.
Wyjazd!
A jak to było ten?
Wow, to nie skręca!
Jak, jak to było to doładowanie, czy to skok box to było?
E.
E.
Nie to.
Skok w bok.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> O.
<laughs> Się dałem.
No było, no co?
Jezus, jak łatwo!
Nie było, było.
Się dałem nabrać.
Boże, jak łatwo!
Było, nie było.
Boże, jak łatwo!
Jak dziecko, jak
No nie, nie sądziłem.
Jak, jak sylo,
dziecko.
Jak to było? Jak to było?
jak sylo.
E, pyk. <laughs> Sylo spadochron!
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Sylo spadochron! Ale bijcie się! O.
No a co robię?
No, co zrobił?
Dobra.
Co zrobił?
<laughs>
Z szmatą Shepard.
Uderzyłem.
Mówiłem! No przecież mówiłem!
Nie, ale ja sminąłem.
Tu gramy, gramy tu z jajami, testosteron ma się tutaj lać, wiecie o co chodzi.
Mówiłem, jestem szmatą! Jestem szmatą!
Wow. Tak jest.
A, to może lepiej nie.
Dobra, zamknij mordę, estrogenowy książę.
A shit. <laughs>
<laughs>
Let's go!
Czekaj, bo, bo sprawdzałem, czy działa.
Progesteron King.
Jedź mi stąd!
Działa.
O kur...
Król progesteronu.
Zawsze mi się myli na tym pieprzonym tym.
Człowiek!
Troreraror. O, Hogatego, Hogatego.
Chyba nie udało się. O.
Nie!
Wyczekałem idealnie, F jeden zrobione, super, można jechać.
Panowie, ale bijemy się, bijemy się, panowie. No zero z zasad, bijemy się tutaj.
E, panowie, bijcie się.
A!
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Zostaw! Puść go!
No.
Widzicie?
Ty, kurde.
Shepard sprowadza was do swojego poziomu, a później bije doświadczeniem.
No bo chciałem go wydupcyć, chciałem go wydupcyć, wiesz o co chodzi. O! Uhu!
Jezu, czekaj.
Na raflecie. Zapega, zapega, zapega przez punkt! A, już teraz to.
A s, s, s.
Co to jest?
Jego, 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 jego! Uhu!
Lecimy!
Jego, jego, jego! W jego!
Tapujemy, tapujemy. Czekaj, czekaj, bo żuczek nowy jest. Wywalcie go, wywalcie go.
Dawaj! Dawaj, żuczka!
Po pierwsze go dogońcie może, co?
A, e, e.
No i tak się.
To się... Ty jesteś jakąś, nie wiem, niewyżytą.
Jestem, a co?
Dziwną.
Puść go!
Jestem, a co? Żeby ci to wydup...
Weź go tam, wywal gościu z mapy.
Rura! Rura, rura.
Tak.
Rura musi...
Okej, dobra. To już wiemy, dlaczego Sheparda nie zapraszasz Z P na imprezy.
Puść go.
Hej!
No dobra.
No bo tam to, to...
Jasne.
Jak to było? Pod H?
Pod E!
Nie, pod H.
<laughs>
<laughs>
Cholera. Tym razem
Ha, ha, ha,
Żar
się nie dał.
ha.
żartownisiu, żartownisiu.
Ha, ha, ha.
O!
Puść go, powiedziałem ci.
Aż bym go tam... Ale bym go.
Nie, jesteś niewyżyty.
No bym go, bym go.
Gotham?
No oczywiście, że tak.
Takie miasto Gotham.
No, Gotham.
Gotham City?
Tak, tak.
Co tam?
Ta, powiedz jeszcze, że to z D C, ty, ziomek, bo nikt się nie domyślił, jak Gotham chodzi.
To Discord? Skrót od Discorda.
Nie, z Team, Team, z TeamSpeaka.
Tak, tak, D C, D, nie, D, D, Disconnecta.
Ja nie powiem, kto dzisiaj pobrał TeamSpeak pięć.
Ja nie powiem, kto dzisiaj ma Disconnecta!
<laughs> Ja
Co? Co?
Ja nie powiem, kto dzisiaj Discord ten, w sensie TeamSpeak pięć pobrał i się zastanawiał, dlaczego mu coś nie działa.
myślałem, że to jest jakaś aktualizacja. Ja myślałem, że to jakaś aktualizacja. <laughs>
Co? Czemu? Co jest? Co się wydarzyło?
Pytaj ćwikły.
Nie, no bo ja nie miałem TeamSpeaka na komputerze i tak wchodzę na, na stronę TeamSpeak i po pierwszego linka pobrałem, to TeamSpeak pięć się okazał, nie TeamSpeak trzy.
Mhm, mhm, no, mhm, no, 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 mhm, no, mhm,
A.
Wow.
Tak myślę, co to za aktualizacja ciekawa.
no, mhm,
Hmm.
Niesamowita
I
no, no.
historia.
co? Masz już wirusa, czy jeszcze nie?
Wirus to u niego siedzi na krześle.
Wirus to tam siedzi w Nowym Sączu w tym momencie.
<laughs>
<laughs>
Z nami rozmawia, także.
Co? Nie. Nie, nie, nie. Nieprawda. Nie ma tu żadnego wirusa.
<clears throat>
Ale bym cię
Chodź
Jest taki
kur...
tu!
jeden.
Chodź tu!
Chodź tu!
No ty, ale Z P G rób, że co?
To ty chodź!
No staram się,
To ja
To się bardziej
no.
mam iść, ty chodź!
To gonię cię, kolego sympatyczny.
staraj!
Patrz, jak się zbliżam do ciebie.
Chodź tu! Bo
Ale bij go, a nie
Zobacz.
masz szybszy samochód.
zbliżaj się.
Nie, po prostu mam większe przyspieszenie.
Bij go, bij go, bij go. Czy, czekaj, bo Hogaty coś mówi po swojemu. <laughs>
O kurde.
O! A kto tu zrobił po swojemu i się wypierdolił z mapy? To Shepardzik.
Wypadł!
Czekaj, bo Hogaty coś tam kłapie
O! Proszę bardzo.
Wjechałem w nich, wjechałem w nich potem.
pizdą pod nosem i...
<laughs> O!
I mi ten... No chodź, cwaniaku. <laughs> Porobiony.
<laughs> Ale żeś w ścianę dupnął, chłopie.
Porobiony, nie no, porobiony jesteś
Jadę prawo.
Chłopie, no w ścianę żeś poleciał tak o.
przecież ty, ziomek. Porobiony. Ale nie uderzyłeś mnie, rozumiesz? Porobiony jesteś, mama mia, mama mia.
Gościu. Porobiony, porobiony, e.
Ale ty masz szczęście.
Porobiony.
Kurde, ja tym jechać nie mogę teraz.
Ale ty zaraz przestaniesz mieć szczęście w życiu. Jak miałeś, to już jej nie będziesz miał. O kur... Co jest?
Aha, no Z P fajnie, fajnie.
To, to zmieniłem prowadzącego.
Fajne zabawy. Fajnie się bawisz.
Porobiony!
No nie zmieniłem go.
Ej, porobiony, porobiony!
Go nie trafiłeś nawet!
O, patrz jaki porobiony!
Nie trafiłeś go!
Wiem.
Porobiony, porobiony!
Aha, aha, aha. No dobra, okej.
Ty wracasz ze mną, jedziesz.
No tamten porobiony jest, cały on jest porobiony cały czas.
Jedziesz ze mną. Jedziesz ze mną.
Cały czas porobiony.
<laughs> Jedziesz ze mną.
O kurcze.
Okej, jedziemy.
Byku, jedziemy razem.
No chodź.
<laughs> Ale ja przynajmniej próbowałem ci tam bić, a ty...
No złap się za pędzik. No chodź.
Porobiony, porobiony, tak, porobiony!
Ej, ej,
<laughs>
Porobiony.
O nie.
No dobra. Poro...
No dobra.
Ty Z P, ty się sam porobiłeś, czy o co chodzi?
Ta, on się porobił sam, no.
porobiony, porobiony!
Nie, czemu się porobiłem? Po
Teraz
No, to
prostu ude
jego, patrzcie, teraz jego,
wiemy, kto się nie
uderzy uderzyłem w
teraz jego.
porobił.
Oj, oj,
Teraz jego, teraz jego, teraz jego.
uderzyłem w buraczka.
oj, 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 oj.
Uderzyłem w buraczka.
Teraz jego, teraz jego.
Bigo!
Kur...
No za szybki, za zwinny, no.
O! <laughs> Nie udało się.
Zesrany teraz, co najwyżej.
No, no był taki, no.
Kur... Chorela.
Nie udało się.
Ale
Ja,
No i że
mnie...
ja...
Z P, ja za ciebie muszę robić takie rzeczy.
Ale mnie porobił gracz, ale mnie porobił gracz tutaj, ja cię dupca.
Gier komputerowych.
Nie, co się wydarzyło.
Z P G, Z P G, Z P G!
Teraz mnie!
Broń go!
No bo jesteś pierwszy Z P.
No to mówię, że teraz mnie.
<laughs> Ale poleciał.
O. No nic mu nie zrobił, bo mam Monster Trucka, no.
<laughs> Ty, ale Z P G sobie pojechał dalej.
No, bo
Co?
Mm,
No.
porobił mnie, porobił mnie, porobił,
Ja się wyminąłem, no.
Porobiony,
porobił, porobił,
Porobił, porobił,
porobiony,
porobił, porobił,
porobił,
porobiony, porobiony, porobiony,
porobił, porobił, no.
porobił.
porobiony.
Porobił, no.
<laughs> Przez jetpack jeszcze żeś trafił.
No,
Ty, ty, a powiedz coś po hogatowemu.
A weź, a weź, a weź tego ostatniego gracza.
O! Gdzie jest Z P G? Gdzie jest Z P G? Gdzie jest Z P G?
no, no przed na drodze, no co ty tam.
Gdzie jest Z P G?
Jezus Maria. W dupie!
Nie interesuj się.
Gdzie jest Z P G? Z P G byś się wywalił, tak?
O kurcze.
Nie ma opcji.
Oj, oj.
O, lecimy!
Ale przejechany, porobieni wszyscy, tak o!
Ty, ale wiesz, że... Ty wiesz, że przejechałeś po tej rampie, nie?
Nie, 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 totalnie, kolego, nic mi nie zrobiłeś. Nawet blisko nie byłeś, tak, nawet blisko nie byłeś.
Nic? No to z mojej perspektywy przejechałeś po
Z swojej per...
Weź
rampie.
Powiedz coś po hogatowemu, z mojej perspektywy
chomika wymień.
Tak.
zostałeś wyjebany.
Chomika wymień.
Z mojej perspektywy w moim nagraniu jest P O V, które
Chomika wymień.
Nie no, żartuję, dawaj, ale to teraz, ej, ale, ale...
mówi, że zostałeś przejechany.
Ciko, co ty tu zrobił? Co ty tu robisz? Czemu ich nie wydupcyłeś?
No, próbował.
Wydupcyłem, tylko oni leżeli w tym, w tunelu
A.
Z jego perspektywy nas
przez chwilę. Ja ich...
A co, a,
wywalił.
To nic nie
Oni
a ja was
było.
byli tu w tunelu,
wywaliłem?
Tam nic się nie wydarzyło.
dostali strzała i po prostu leżeli bokiem.
A, a ja was... A ja wywaliłem was?
Nie, ty nie trafiłeś.
A, okej, no to prawda. Z mojej perspektywy to prawda.
<laughs>
Wracasz? Wracasz?
Człowieku.
Też wracasz.
Wracasz.
Wracamy, wracamy.
No i super, wracamy, wracamy.
Wracamy.
Kochani, jedziemy wszyscy razem.
O, początek wyścigu. Wyścig od początku.
Początek, początek, let's go.
Woohoo! Ty, patrzcie, patrzcie, Z P G ostatni. <laughs>
No jak zwykle, no. Nic nowego.
Wracamy, wracamy.
O ty szmato. Dobrze.
O kurczę.
Ale moglibyście
Na Z P G, na Z P G,
Jedź, ty
puścić
jed, jedyny
bobrze.
szmaty!
inny.
O, dobrze, dobrze. Dobrze pytam.
A ty co, jak ty żeś się przepchał? Co jest?
To.
Ty taki zlagowane przepchanie sobie zrobiłeś, chłopcze.
Ty, kto tam wypadł? A, chłopcze, w ogóle to w twoich ustach brzmi bardzo akuratnie.
No nikt. <laughs>
<laughs>
Kiedy to będą widzowie oglądać? Ja już przemierzę pewną górę.
A, bo ty... A ty, czekaj, ty przypadkiem nie jutro?
<laughs> No tak.
Aha!
Już przejdę pewien etap, zakończę pewien etap życia.
Dlatego, dlatego dzisiaj tyle nagrywek, rozumiem.
<laughs>
Na szybko, żeby jeszcze w dwudziestym dziewiątym roku życia. Szybko, szybko.
Tak, dokładnie.
O kurcze.
O.
Kurczę, jak, zaczy, jak zaczynaliśmy nagrywać, to nikt jeszcze nawet o, tej, o tym wieku nie myślał, co?
Jeszcze póki dwójka z przodu. <laughs> No, tak to było.
Orela. No, tak jest, tak jest, tak Ciko. Jak już ty będziesz miał czterdzieści lat, tyle co hogaty, no to będziesz wiedział.
siedemset.
To prawda.
Dobra, weź go tam bij, no, załaduj mu tam
No
No ja
petardę w
weź,
jadę!
dupę.
za, załaduj mi tego petardesa.
Ja...
Dawaj, no.
Zahamuj, zahamuj.
No chodź, chodź z tym, z
Jedź tą armatą.
Nie, nie, ale hogaty, nie próbuj być
tą
Dawaj.
młody. Nie, nie, nie próbuj być młody, bo to nie...
petardą. No
Jedź mu tą
Zahamuj.
chodź, chodź, dawaj
armatą.
Nie, nie, przestań, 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 proszę.
tutaj. Dawaj tego Achtunga.
Chodź tu.
Jezus Maria.
Gościu, nie żadny Piccolo, Achtung.
Chodź tu. Chodź tu.
Piccolo? Ale załaduj go, załaduj go.
Piccolo, szatan serduszko, owszem.
Para.
Ostatnia szansa, panowie, ostatnia szansa, ostatnia szansa. Ole go tam.
No jaki dziad!
Koncertowo. Po prostu.
Nie, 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 kolego.
Ko- Dawaj Z P!
Zepnij go!
Leć po wygraną!
Jadę!
O,
Nie dojadę.
Jadę na chonem!
no. Shepard, dałeś wygrać do Z P G, no. Dałeś wygrać do Z P G.
Widzisz, karma wraca.
Nie!
Drugi!
Z P G, Z P G.
Cholera, cholera, ale byłem blisko.
A, Boże. Ale wygląda... Ale równiutko, równiutko to było.
Ale koncertowe to było, Hogaty.
Równiutko.
To było
Równiutko.
Ile, ale ile, jaki czas?
piękne.
Ile, ja muszę zobaczyć, jaki był czas.
Jaki czas? Jaki czas?
Dziewięć, czekaj, jak jest... O, okej, dobra.
Nie no.
Trochę więcej, więcej, dobra.
Osiem.
Osiem, no.
Tylko Z P nie umie czytać.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.